Silne opady śniegu. Godzina dziewiętnasta pięćdziesiąt trzy. No, pada śnieg. Póki się, póki co się nie robi gołoleć. Tak bardzo ciekawe, czy się zrobi tak gołoleć. No, na razie nie. Na razie nic ślisko nie jest. Nie, na razie żadnej gołoledzi nie ma. O! Nie, żadnej gołoledzi nie, nie ma na razie. Błyszczy się, błyszczy się w lekkim mrozie. Ten więc się błyska. No, lubię jak, jak się błyska. <clears throat> Sypie śnieg. Jest bardzo fajnie. Pada se śnieżyk. No to se tak sypie. O, tutaj sypie silne opady śniegu. Dobra, więc podsumowanie. Silne opady śniegu. Godzina dziewiętnasta pięćdziesiąt trzy. No tak se sypie. Tak se śnieżyk. Pada, pada i pada. A słyszeliście, że, od, że jutro intensywne opady? No, więc jutro intensywne opady śniegu. No dobra, no to tyle. Więc podsumowanie: silne opady śniegu.